Możesz ponownie rozliczyć się z bankiem i odzyskać swoje pieniądze. Fakt całkowitej spłaty kredytu nie ma znaczenia dla oceny zapisów umownych. Musisz natomiast pamiętać, że jeżeli nie zaczniesz działać, bank najprawdopodobniej nie zaproponuje Ci ugody. Bank stoi na stanowisku, że jeżeli spłaciłeś już kredyt, nie będziesz zainteresowany unieważnieniem umowy. Bank nie przypomni Ci też o kluczowych dla Ciebie terminach, przedawnieniu roszczeń i ograniczonym czasie przechowywania kluczowej dla sprawy dokumentacji bankowej. Dlatego im szybciej zaczniesz działać, tym lepiej. Jak to zrobić? Po pierwsze, skompletuj dokumenty, umowę kredytu i historię wpłat. Jeżeli już ją wyrzuciłeś, nie martw się, pomożemy Ci ją uzyskać. Po drugie, sprawdź, czy Twoja umowa zawierała nieuczciwe zapisy umowne. Po trzecie, podsumuj, ile wpłaciłeś do banku. Po czwarte, zgłoś roszczenie do sądu. Aktualnie skierowanie sprawy do sądu to jedyna opcja uzyskania nieważności umowy i odzyskania od banku całości nienależnie pobranych kwot. Po piąte, czekaj na rozstrzygnięcie sądu i rozliczenie z bankiem. Przy wsparciu pełnomocnika cały proces nie będzie obciążający. Udostępnij to nagranie każdemu, kto spłacił swój kredyt. Zaobserwuj nasz profil, by uzyskać więcej porad.